Hejka, dzisiaj będziemy otwierali sobie kulę z obiadami Miniverse. I tutaj mamy obiady, ale możemy też trafić desery, ale są tu i zupy, i drugie dania. Dobra, no to otwieramy. Tutaj mamy taki rozsuwek. Mam za krótkie paznokcie. O, tutaj możemy zacząć. I tutaj możemy główną rzeczą taką bardzo rzadką jest, że trafia się pizzę, ale ja nie wiem, co tu trafię. Mega bym chciała pizzę, ale nie wiem, co trafię, bo tutaj jest mega dużo tych obiadów. Na przykład tej halloweenowej są tylko trzy. Miałam raz halloweenową. No i trafił mi się deserek. I tutaj ostatni już papier. W ogóle tej z obiadami jeszcze nie miałam. Miałam z deserkami, taką zwykłą, że tam wszystko można trafić. I miałam halloweenową. I ta halloweenowa chyba mi się najmniej podoba. Jakby mało w niej było rzeczy. O, tutaj mi się aż rozsypało. Dobra, mamy stoliczek. To wszystko wysypujemy. I tu mamy jakąś karteczkę, instrukcję, ale to ja tam wiem, jak to się robi. No i tutaj co możemy trafić. Tego jest naprawdę dużo. Tutaj mamy z tej strony tak, a z tej co możemy trafić. I ja chyba szczerze nie wiem, co bym najbardziej chciała trafić, ale najbardziej bym chciała trafić pizzę albo te takie babeczki. Ale dobra. Otwieramy. Pierwszą. Najbardziej bym chciała trafić jakiegoś soku. I ja mam lody. Lody, tak, dobra. Lody nie są złe. To będą lody w takim bananku. Aha. Ciekawe. Dobra. Dalej, co my dalej mamy? Tutaj mamy chyba wiśnie. Tak mi się wydaje. Ale zaraz się przekonam, czy to faktycznie... Tak, to są takie jakby wisienki na torcie. Z bitą śmietaną. Dobra. Dalej, kolejna rzecz. To jest coś małego. To jest banan. Taki do środka. Dobra. No i dalej.
Tutaj mamy szczypce, takie do nakładania lodów. Szczypce. I tyle. I ostatnia rzecz jeszcze. Czekoladową polewę. Dobra. To nam będzie wszystko potrzebne. Tutaj mamy sterty papierów, stoliczek. Dobra. No a teraz otwieramy sobie tą naszą zalewę. Bo to trzeba zrobić. Ja już takie miałam, więc wiem. Otwieramy sobie nasze lody. Mi będą potrzebne... Ja chcę to chyba dwie gałki, bo ja chcę dać dużo tej zalewy, żeby to tak fajnie wyglądało i chcę dać jeszcze tego banana, więc żeby się zmieściło, więc mi jeszcze dwie zostaną. Słucham, ty najlepsze śmietankowe. Dobra, tutaj mamy te wisienki i one mi będą potrzebne dwie, więc jedna zostanie. Też mam dwie. Zamykamy. I trzeba otworzyć pana banana. A bo tu są dwie części tego. Banany, łupka od banana, lody i te wisienki na torcie. To tutaj mamy opakowania, w których jeszcze trochę tego zostało. No dobra, teraz otwieramy sobie to. To jest czekoladowe i tym się chyba zalewa tego banana, a potem się dopiero to wkłada. No to otwieramy. Dobra, mamy. Teraz to otworzyć. O! Coś mi to nie chce pójść. Może w drugą stronę? Albo to odkręcę po prostu. A, tu się z tego leje. Dobra. To damy tutaj. I po prostu sobie o tak wlejemy, bo będzie szybciej. No i lejemy. To ma być jako taka czekolada. Tego jest tu w ogóle zawsze tak strasznie mało. Będę na stoliku. Strasznie mało i trudno jest to tak nalać. Ale tego jest akurat dużo. Jest duże opakowanie tego.
Dobra, mamy. Teraz to szybko zakręcamy. Jest. Dobra, czekoladę już nałożyłyśmy. Teraz trzeba to trochę tak pozgarniać z tych boków. O tak, dobra. Damy to sobie do tego papieru, żeby nam tu nikt nie pobrudził. Teraz kładziemy te lody. Loda jednego, jedną gałkę, drugą gałkę. W ogóle na zdjęciu były tam trzy gałki, ale mi się trzy tutaj nie zmieszczą. A tego banana mamy dać pod spód jeszcze. Trzeba wciągnąć nasze gałki. Wezmę sobie papier na nie. Mi się... A! Tego może mogę użyć. I tak tego nie używam, więc tutaj sobie odłożymy na chwilę te nasze gałki. Chwila, bo do tego są chyba te szczypce. Ale mi chyba lepiej rękami. Jest. Teraz trochę tutaj podgarniamy i wkładamy tego banana. On ma być chyba pod spód. Tak. I kładziemy teraz nasze gałeczki lodów. I drugą. Dobra. Ten mi zostanie, bo on się już tutaj nie zmieści. Zawsze oni dają tego trochę więcej, żeby pewnie potem jeszcze zostało. Tylko i tak potem dużo zostaje. Dobra. Teraz weźmiemy sobie ostrożnie trochę tego sosu na to, żeby móc przykleić oto. I drugie. A teraz magią to zastygnie. Hop.